Trochę się przemieściłem. Pojechałem bezpośrednio do Luksemburgu. Oczywiście teraz mam na myśli nie jako kraj, tylko jako miasto, czyli do stolicy. No i nie powiem, trochę stresująco, bo wpadłem w same centrum samochodem. No i jeżdżę, jeżdżę i <laughs> teraz znaleźć parking, nie? To dopiero misja. No i co? No musiałem troszeczkę na obrzeża wyjechać, bo tam w centrum to nie ma po prostu opcji. Czy płatny, czy niepłatny, nie ma znaczenia. Wszystko jest zastawione. Musisz czyhać na okazję. Jeden za jeden wymiana. Jeden wyjeżdża, drugi wjeżdża. W innym wypadku nie masz na co liczyć. Także na razie idziemy w głąb Luksemburgu. Może sobie coś przekąszę. No i zobaczymy trochę tego miasta. Trochę czasu jeszcze mam, to można rzucić okiem. Albo Luksemburg ma swoje London Eye, albo po prostu mają jakieś wesołe miasteczko w tamtym kierunku. Taka mała ciekawostka. Luksemburg ogólnie oznacza mała forteca. Wywodzi się to mniej więcej z X wieku, jak się nie mylę, z łacińskiego. Nie pamiętam dokładnie, jak to po łacinie szło, bo to był jeden jakiś dłuższy wyraz, który no brzmiał dość podobnie jakoś tak. A no w sumie nie aż tak podobnie. Właśnie sprawdziłem szybko. Lucilinburhuc. No, w miarę podobnie.
W każdym razie nazwa własna to Mała Forteca. I nie wiem sam, czy to się odnosi do kraju, bo jest dość mały, czy bezpośrednio tylko do tego miasta, które było jego fortecą niegdyś. Bo współcześnie Luxembourg nie jest wcale taki malutki. Jest dość dobrze rozbudowanym miastem z fajną infrastrukturą, ba, z tego co patrzyłem i jak jechałem przez centrum, to widziałem szyny. Innymi słowy, nawet tu chyba kursują tramwaje. O wilku mowa, jak to się mówi. Właśnie chyba z tamtej strony jeden przejeżdża. Także nie takie małe, jakby się wydawało. Nie taka mała ta forteca. Już współcześnie wydaje się, że jest duża i rozbudowana. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że w Luksemburgu jest tak jak w Polsce pod kątem sygnalizacji świetlnych. A mianowicie wszyscy grzecznie stoją i czekają, aż będą mieli zielone światło, żeby przejść. Może to cecha niektórych krajów europejskich po prostu. No, trudno to określić, ale zauważyłem, że tutaj też grzecznie stoją i czekają. No i kolejna ważna sprawa, że mam takie duże wrażenie, że bez kitu te kraje takie troszeczkę, no nie chcę ubliżać dla Luksemburgu czy coś, ale to jednak takie trochę germańskie kraje w jakimś sensie, gdzieś tam w korzeniach, tak? No i bardzo podobne są do siebie. Zarówno Szwajcaria, jak i Luxembourg mają dużo wspólnych cech, nie tylko pod kątem terenów i układów górzystego terenu i tak dalej. No wiadomo, języka, bo to jednak wszędzie język niemiecki. Ale również mam wrażenie, że są dość zbliżeni zarówno kulturowo, jak i w podejściu do życia, tempa życia, takiego jakby stylu bycia. Mam bardzo, bardzo podobne odczucia po prostu. No ale jestem na tyle krótko, jakby nie patrzeć, spędzam tylko jeden dzień w Luksemburgu, że za wiele to ja nie ocenię. Ale pomyślałem, że się z wami podzielę tą myślą, bo może ktoś jeździł, może ktoś był również w tych chociażby dwóch krajach, a najlepiej w trzech doliczyć do tego Niemcy. I wtedy można faktycznie ocenić, czy to się tylko dla mnie tak wydaje, czy to moje jakieś takie spostrzeżenie, czy jednak coś w tym faktycznie jest.
Bo mam takie dziwne poczucie podobieństwa bardzo mocnego między tymi krajami i kulturami. Wow. Wow. Jakie tu są drzewa ogromne. Patrzcie na to. Czuję bluesa. Kiedy ja ostatnio takie drzewo widziałem? Gdzieś w Polsce pewnie. Mam wrażenie, że na kamerze to nawet tego nie oddaje. Bo jest ono naprawdę grubaśne. O, tutaj macie w skali do ludzi grubość tego pnia.
Après, vous m'avez abandonné.
No i
Et vous êtes parti.
jest naprawdę konkretne. Konkret. Istny konkret. Teraz jestem gdzieś w Luksemburgu, w takich okolicach parku jakiegoś. Nie wiem, kim jest ta persona, ale prawdopodobnie jakaś ich królowa. O, no jest podpisane, że jakaś princess. Henry de Space Bus. Czy jakoś tak. Mogłem dużo przekręcić. Trudno doczytać, a języka też nie znam za bardzo. Także to po prostu taka luźna przechadzka, żeby móc sobie zobaczyć, jak ten Luksemburg wygląda. Idę trochę bardziej w stronę centrum. To też już są takie centralne części, tylko tutaj, gdzie teraz jestem, to są takie parki, które otaczają ten teren po prostu. Bo jakby na mapie spojrzeć, to te takie centralne centrum to z zewnątrz jest otoczone takim łukiem, jakby parkiem w miarę dużym, nie? No. Teraz już się przekonałem, że jest tak samo jak w Polsce. Bo były przejścia dla pieszych bez sygnalizacji żadnej i samochód się zatrzymał, aby przepuścić pieszych. Czyli w myśl tej samej zasady, co mamy w Polsce. Ciekawe, myślałem, że Polska to jedyny kraj z takim podejściem do pieszych. A tu proszę. Jednak jest ich więcej.
No na razie jestem miło zaskoczony tym miejscem, ogólnie krajem, bo poza miastem, jak się wyjdzie na te wszystkie obrzeża, no to jest po prostu bardzo, bardzo... O proszę, tu na czerwonym pan przechodzi. Czyżby zaryzykował, tak jak ja? A może jednak mają odrobinę rozsądku? Jeśli naprawdę nikogo nie ma, nikt nie jedzie z lewej, nikt nie jedzie z prawej, to nie stoją, tylko idą. No nie wiem, musiałbym to zweryfikować. Może ktoś wie lepiej, niech da znać w komentarzu, bo ja pojęcia nie mam. Jest to bardzo spontaniczny wypad i niewiele wiem o tym kraju. Aczkolwiek, jak już wspomniałem, jestem mile zaskoczony, bo poza metropolią, na zewnątrz, jest fenomenalnie piękny. Piękne pejzaże, krajobrazy, górki, zieleń, drzewa, no co tylko sobie oko wymarzy, tak? A z kolei tym bardziej się zagłębiamy gdzieś tam w jakąś metropolię, no to ładnie rozbudowane miasto i chciałbym zauważyć, bo myślę, że to warto podkreślić, nie ma syfu. Nie ma nigdzie śmieci. Widziałem przy parku na takim jakby śmietniku kilka papierków i butelek wcześniej, ale to było zaraz obok tego parku rozrywki, gdzie się dużo ludzi kłębi, pewnie sporo turystów. No i podejrzewam, że po prostu kosz się przepełnił. Ale jak tak rzucić okiem, gdzie nie spojrzę, no to właściwie jest dość czysto. Co się chwali. Co się chwali, bo niestety nie mogę w takich superlatywach powiedzieć o Wielkiej Brytanii. Tam w większości miejsc nie jest tak czysto. Choć w centralnej części Londynu na pewno jest czysto. Tutaj akurat nie mam wątpliwości. O, dość ciekawy budynek. No i co, taki deptaczek, całkiem ładny. Idę sobie poszukać czegoś do jedzenia. Ewidentnie znalazłem jakiś główny deptak, gdzie jest pełno restauracji po bokach z powystawianymi stolikami. Także jesteśmy w dobrym miejscu. I zaraz będzie można namierzyć jakieś dobre jedzonko. A może nawet się na piwo skuszę. Bo nie będę jechał jeszcze przynajmniej przez dobre 3 godzinki.
No, no, no. Ale muszę przyznać, że jest tutaj również problem bezdomności. Tam siedzą na przykład na ławeczce. I to nie są pierwsi. Widziałem już sporo bezdomnych. Także ten problem chyba niestety jest w każdym cywilizowanym kraju, czy nam się to podoba, czy nie. Co jest dość ironiczne, że przy tak pięknym i monumentalnym budynku, który naprawdę, gdyby go szacować w wartości, to by przekroczył nasze wyobrażenia, a jednak obok przesiadują często ludzie, którym się nie powiodło w życiu. No tak to już jest. No nic, idę poszukać. Zobaczę, co tutaj serwują, gdzie. Będziemy szli w tą pozycję. Veggie chili. To będzie chili con carne, ale w wersji wegetariańskiej, czyli dla mnie bomba. Na jedzenie jeszcze czekam, ale na razie mi wjechało ich piwko. Nie wiem, jak to się wymawia. Albo Diekirch, albo Diekirch. Tak sądzę przynajmniej. W każdym razie jest to lokalne piwo luksemburskie, przynajmniej według tego, co mi kelner powiedział. I jest niczego sobie. Nie jest za kwaśne. Troszkę goryczkę czuć. Wciąż obstaję bardziej za Guinnessem, bo jest jednak bardzo intensywny smakowo, ale to też przejdzie. No, ja to zjem, to chyba zasnę tu na miejscu. <laughs> Czekam na resztę jedzenia. No więc doszło już mi jedzenie, jak widać. Całkiem pięknie i obficie. Tu mamy chili con carne, o którym wspominałem, ale w wersji wegetariańskiej. Do tego ryż z różnymi dodatkami. Widzę tutaj jakiś szczypiorek albo coś w tym stylu pokrojony. Jakaś papryczka. To, co tutaj mam, to... No właśnie, co ja wziąłem na starter? Aha, jakiś tuńczyk zapiekany. Zaraz zresztą się przekonam. O! A, gorąca. Nie tego się spodziewałem. Nie wiem, czy to widać. W środku mamy tuńczyka w takim stylu podanego, jakby zmieszanego z różnymi rzeczami, warzywami. Widzę tutaj czosnek, jakąś paprykę.
Ale dobra. Ale ten tuńczyk na pewno był w jakimś sosie jeszcze wymieszany, bo ma no taki nietuńczykowy kolor, tak? Czymś musiał nasiąknąć. Spróbujmy tego chili con carne. Mamy tutaj podpisane jako czarna fasola, jak dobrze pamiętam. Kukurydza, szczypiorek, jakaś cebulka, papryka i wegetariański substytut mięsa. Aha, i papryczka chili jeszcze do tego. O wow. No, dawno takiego dobrego chili con carne nie jadłem. Miód w gębie. Muszę poszukać, czy u nas takie gdzieś robią. Bo u nas niestety nie widziałem w wersji wegetariańskiej takiego dania. Ale jest naprawdę wyśmienite. No samo się zjada. Troszkę ryżu do tego. Świetnie zrobiony, każde ziarenko osobno jest. Pokryte jakby leciutką warstewką tłuszczyku lub masełka. Wyśmienite danie. Byłem głodny jak wilk. Bardzo mało jadłem dzisiaj. Także nie żałuję sobie. Trzeba się dobrze najeść. Ten przysmak z tuńczykiem jest ciekawy. Ogólnie to było pod menu tapas. Więc to jakiś rodzaj tych przekąsek. Ale na przykład w Hiszpanii tego nie widziałem, a tam też tapas serwowali i to dużo. Więc to taka chyba jakaś ich własna konwencja twórcza. Bardzo ciekawe. W takim twardszym cieście to jest, zapieczone ewidentnie. I po prostu farszem wypchane. Fajna sprawa. <laughs> Pyszności.
Nie będę was męczył oglądaniem, jak jem. Także ja się sobie pożywię i niebawem do was wrócę. Jeszcze pewnie się trochę przejdziemy po tym Luksemburgu. Może coś ciekawego znajdziemy. Wow. Ale to jest dobre. Jak ktoś jest wegetarianinem, to zdecydowanie w takiej wersji, czyli con carne, marzenie, marzenie. Także <clears throat> zdrowie lokalnym piwem. Fajny motorek. Najadłem się aż do przesytu. Naprawdę. Przegiąłem i to fest. Ale to dlatego, że bardzo głodny byłem. Teraz trzeba to wszystko rozchodzić. Także troszkę idę pospacerować. Gdzieś tam w stronę auta może będę szedł. No zobaczę jeszcze. Tu jakieś wielkie posągi. Taka sytuacja. No bardzo ładne miasto. Podoba mi się i architekturalnie, i w ogóle rozkładem. Jest przemyślane, fajnie zrobione. Dużo knajpek, dużo roślinności fajnej. O, chyba nie w tę stronę. Taka mała ciekawostka. Niektórzy może pamiętają, była taka bajka Disneya, Dzwonnik z Notre Dame. Bardzo dawno temu ta bajka była o takim garbatym gościu.
Właśnie dzisiaj się dowiedziałem, że w Luxembourgu również jest katedra Notre Dame. I nie, to nie jest ta sama, w której się odgrywały te sceny z tej bajki Disneya, bo tamta się odbywała we Francji. Jak się okazuje, po prostu są dwie katedry Notre Dame. Jedna znajduje się w Luxembourgu, a druga we Francji. No, jakie grawerunki. No niemałe zaskoczenie jak dla mnie. Raczej się nie spodziewał tego człowiek. O, aniołem się otwiera drzwi. Wow. Robi wrażenie. Fajnie światła wpadają przez te witraże. Mam wrażenie, że tego na kamerze nie widać. Ale te światła, co wpadają przez witraże, to rzucają takie tęczowe kolory na po prostu te słupy tutejsze, podtrzymujące strop. Ogólnie niezwykle piękna katedra. <clears throat> Sami zobaczcie na te detale. Ciekawe, z którego ono jest roku, bo to już jest naprawdę dzieło sztuki samo w sobie. Ktoś się przy tym nieźle nadłubał. Widzicie, o co mi chodzi? Ktoś naprawdę się nad tym napracował. I tak całość jest w grawerunkach. <clears throat> Te konfesjonały na bokach chyba są z drewna, ale też są zrobione w całkiem ładny sposób, jak widać. Z tyłu są duże, ogromne organy. Dawno takich nie widziałem. Sami rzućcie okiem. O. No i pójdziemy tam do frontu. To się chyba szkaplerz nazywa.
Aczkolwiek 100% pewności nie mam. Na suficie też zrobili grawerunki. No i tutaj przed nami już ołtarz. Ale zobaczcie jakie. Niestety bliżej nie podejdę, bo mi sznur odgradza. Ale jest piękna kopuła. I wszędzie pełno kolorowych witraży. No i oczywiście to wszystko kąpie się w tym świetle. Naprawdę pięknie zrobiony. Piękna katedra. Fenomenalna wręcz. Naprawdę ładnie zrobiona. Ktoś miał rozmach. Ciekawe, z którego ona roku jest. Bo się nie oczytywałem wcześniej. Ale widać, że dużo wkładu tutaj było. <clears throat> To na pewno nie było na szybko zrobione, tylko bardzo dokładnie i przemyślane. I na pewno zaaranżowano dużo profesjonalistów do tego. Od różnych rzeczy. Od rzeźby, od witrażu, od łupienia w kamieniu, zdobień różnego rodzaju. Fajne. Także wszystko co dobre szybko się niestety kończy. Powoli się zabieram. Może jeszcze sobie tutaj później przydreptam, ale nie jestem pewny, czy tak zrobię. Jaki to my dzisiaj dzień w ogóle mamy? Zgubiony jestem w dniach tygodnia. Chyba niedziela jest. To raczej nocnego życia tutaj nie będzie, bo jutro pewnie wszyscy do pracy.
Całkiem ładny ten Luxembourg. Przypadł mi do gustu. Myślę, że jeszcze kiedyś sobie zajadę tutaj, odwiedzę ten kraj. Nie chodzi mi bezpośrednio o stolicę, miasto, tylko jako całokształt. Bo w tych miejscach, w których byłem, naprawdę było pięknie. Jakbym tylko był troszkę bardziej wypoczęty, o ile lepiej by mi się tu wszystko ganiało i robiło. Bo tak to taki człowiek troszkę nie do życia. Ale szkoda było zmarnować tą szansę i nie przejść się, nie zobaczyć trochę, jak to wszystko wygląda. Jak już mam dzień ekstra, to lepiej z niego skorzystać. A tymczasem ja się żegnam. Pójdę sobie parkiem,
Allez, maman, pourquoi?
a wy już ze mną dalej nie pójdziecie, bo na tym się nasza przygoda luksemburska kończy. Jak się tak nad tym zastanowić, to taka mini matrioszka tutaj jest. Luksemburska matrioszka. Bo mamy kraj Luxembourg, mamy stolicę Luxembourg i jest gdzieś jeszcze tutaj ulica Luxembourg. Także wszystko się ze sobą nakłada. No nic. Do następnego. Ciao bella.